Marek, to wasze ostatnie spotkanie w Lubinie troszeczkę przypominało mecz sinusoidy, ponieważ raz zagraliście lepiej, raz zagraliście słabiej, ale na koniec ta wysoka forma y, pozwoliła wam zdobyć komplet punktów, no i zdecydowanie wygrać w mieście, w którym bądź co bądź grałeś trochę.
E, tak, no na szczęście ta sinusoida w górę poszła przez całą drugą połowę. E, w, w pierwszej trochę błędów porobiliśmy i nie do końca, nie do końca realizowaliśmy swoje założenia na ten mecz, e, ale na szczęście w drugiej, przed drugą połową e, powiedzieliśmy sobie w szatni, e, co powinniśmy poprawić. Poskutkowało to, wy-, wywalczyliśmy kolejne trzy punkty i przygotowujemy się do każdego meczu. A co do mojej obecności w Lublinie, tak, grałem tam kilka sezonów, bardzo miło to wspominam, darzę szacunkiem i sentymentem wielkim ludzi, których tam poznałem, ale tak jak powiedziałem już wcześniej, jestem zawodnikiem Azotów teraz i tutaj chcę wygrywać każdy kolejny mecz.
No i przed wami kolejne spotkanie, które rozegracie już w piątkowy wieczór. Spotkanie z Chrobrym Głogów, z Pucharowiczem, który no pewnie oglądałeś to spotkanie. Nie zaprezentował się może z... mocno szczególnie w tym pierwszym występie ze Sportingiem.
Tak, oglądałem ten mecz, ale nie przykładam zbytnio do tego uwagi. Wiadomo, że to był ich debiut w Lidze Europy. Prawdopodobnie być może stres i tak daleka podróż, jaką musieli odbyć zawodnicy z Głogowa, spowodowała, że no na pewno nie zaprezentowali swoich wszystkich umiejętności, bo praktycznie oglądałem ich wcześniejsze mecze z ligi i grają i potrafią grać zdecydowanie, zdecydowanie lepiej.
Jakim zespołem jest ekipa z Głogowa?
Głogów ma zagrożenie na każdej pozycji. W, w kadrze siedemnasto-osiemnastoosobowej mają aż dziewięciu rozgrywających, to jest bardzo duża liczba. E, szybkich skrzydłowych, e, bramkarze bardzo dobrze bronią się, e, wymieniają e, wzajemnie i e, no, zagrożenie płynie tam z każdej pozycji.
To spotkanie będzie dla Was również wyjątkowe z jeszcze jednego powodu. Wczoraj Michał Jurecki ogłosił oficjalnie, że kończy swoją karierę zawodniczą. Jakim zawodnikiem, jakim kapitanem był dla Was Michał?
E, to ta informacja też do nas spłynęła nagle. Dowiedzieliśmy się tak naprawdę chwilę przed treningiem o tym, o Michała decyzji, ale każdy ją uszanował i zrozumiał, że no, w życiu każdego sportowca przychodzi taki moment, że czasami no, trzeba sobie zastanowić się, że zdrowie jest jednak ważniejsze. E, Michał dla mnie przede wszystkim za dzieciaka go pamiętam, jak walczył i dumnie reprezentował nasz kraj. E, a tutaj z drużyny z Puław e, zapamiętam go głównie dlatego, że zawsze chciał w, Trzymać w naszej drużynie dyscyplinę przede wszystkim i zaangażowanie, czy to był mecz sparingowy, czy to był trening, czy mecz ligowy, zawsze chciały, żeby każdy z nas pracował równie, równie mocno.
Będzie to dla Was dodatkowa motywacja, żeby zdobyć komplet punktów dla Dzidziusia?
No pewnie, myślę, że miło mu się zrobi takie pożegnanie, jak, jeśli wygramy mecz i zdobędziemy kolejne punkty. On sam nam powiedział, że zawsze, zawsze możemy na niego liczyć, zawsze będzie nam kibicował, więc jeśli to ma być pożegnanie no, tak wybitnego sportowca, jakim jest, jakim był Michał, no to jak najbardziej musimy wygrać ten mecz.
Z tego, co ja zawsze pamiętam jako zawodnik i jako, jako trener już też kilka razy byłem, teren Zagłębia był zawsze bardzo trudnym terenem i, i grało się nam bardzo, bardzo ciężko. Pierwsza połowa na pewno gdzieś nie zafunkcjonowała dobrze, dosyć dużo straconych bramek w pierwszych trzydziestu minutach. W drugiej włączyła się, włączyła się bramka i rzuciliśmy kilka, kilka kontr, więc no tutaj na pewno drugie trzydzieści minut było dużo, dużo lepsze.
Przed Wami teraz kolejny przeciwnik, przeciwnik Pucharowicz. Czy oglądałeś ich ostatnie spotkanie ze Sportingiem Lizbona? Bo mogłoby się wydawać, że no nie zaprezentowali się szczególnie.
No ja oglądać, oglądałem na, i nawet dwa razy, ale tu z tego dużo mecz, z tego meczu akurat dużo, dużo gdzieś tam nie wyciągniemy informacji, bo no, od pierwszej minuty ten mecz im się za bardzo nie ułożył, co nie zmienia faktu, że przyjadą, przyjadą tutaj i będą chcieli pokazać się z jak najlepszej strony. Na pewno to będzie zupełnie inne spotkanie. Mecze pucharowe, mecze ligowe będą się na pewno różniły, więc tu nie będziemy się sugerować wynikiem czy, czy sposobem i stylem gry z meczu pucharowego.
Wy też pałacie z pewnością chęcią rewanżu, ponieważ w zeszłym sezonie to Głogów był wyżej w tabeli. Powiedz, jakim zespołem jest Chrobry i jakie, w jakich elementach trzeba być lepszym, żeby móc go pokonać u siebie?
No Chrobry z roku na rok widać, że, że fajnie się, fajnie się rozwija, na pewno są dużo, dużo lepiej zgrani. Z sobą współpracują kilka, kilka lat już w prawie w nie, niezmienionym składzie. Doszedł, doszedł Zieniewicz na, na, na lewym rozegraniu, prawa strona jest praktycznie, praktycznie ta sama, środek to samo, bramka bardzo mocna, więc gdzieś tam bazują, bazują na, na, na swoich, swoim stylu. W jakim elemencie trzeba być lepszy? No będziemy starali się tutaj cały czas wyeliminować te, te proste nasze straty. W Lubinie już było, zwłaszcza w drugiej połowie, dużo, dużo lepiej. Chcielibyśmy zaprezentować się przez całe sześćdziesiąt minut na, na równym, wysokim swoim poziomie. Mam nadzieję, że, że, że to się uda. Mamy przygotowane, zresztą mamy jeszcze dzisiaj, dzisiaj trening, kilka, kilka wariantów. Mamy ich gdzieś tam rozpracowanych, no ale parkiet to jest inna rzecz też i, i weryfikuje wszystko.
Bardzo dużo będzie ważne to, żeby pokazać tutaj siłę i charakter.
Wiem, że Michał Jurecki był, jest twoim, twoim kolegą, kolegą również z reprezentacji. Wczoraj ta informacja do nas dotarła, że Michał jednak kończy karierę. Powiedz, jakim kolegą, jakim kapitanem, jakim zawodnikiem był Michał Jurecki w zespole Azotów Puławy, ale też i w, i w twoich latach gry w piłkę ręczną.
Z Michałem znamy się, tak jak wspomniałeś, już bardzo, bardzo długo i na niejednych parkietach jako zawodnicy, jako ja, jako trener spędziliśmy czas na różnych poziomach, na różnych szczeblach, więc tego czasu żeśmy spędzili bardzo, bardzo dużo razem. Krótko o Michale, niesamowity charakter i to jest chyba główna taka jego, jego cecha, gdzie charakteryzuje bardzo dobrego piłkarza ręcznego. Nieustępliwość, bardzo mocny charakter, zawziętość. To są takie podstawowe, podstawowe rzeczy, na których, które Dzidzia miał wpojone, więc nawet jak mu coś nie wychodziło, to siłą woli, siłą charakteru chciał, chciał to nadrobić. Główna cecha taka jego, naprawdę pozwalała mu to się wspiąć, wspiąć na wyżyny.
Widać dużą motywację w zespole, żeby zdobyć te trzy punkty jeszcze dla Dzidzi.
Tak, ale myślę, że w tym przypadku to też i dla Dzidzi, i przede wszystkim dla siebie. No, tak jak mówiłeś wcześniej, mamy jakieś tam rachunki do, do, do wyrównania. Głogów gra w pucharach, my nie, więc tu też jest jakaś dodatkowa motywacja taka, żeby udowodnić, udowodnić swoją, swoją wyższość, zwłaszcza że gramy, gramy tutaj u siebie, więc no i dla kibiców, i, i, i dla samych, dla samego lepszego poczucia, dla, żeby na tą przerwę taką tą trzytygodniową bez meczu zejść z podniesioną głową i z kompletem punktów.